All the world needs love, sweet love.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Paweł z kanału Game Inspire i dzisiaj mamy dla was grę o nazwie This War of Mine.
All the world.
Robiliśmy już z tej gry materiał, więc prawdopodobnie wiecie mniej więcej co i jak, o co chodzi, co tutaj się dzieje w tej grze. No, warto jeszcze tutaj wspomnieć, że jest to gra polskiego studia 11-bit Studios. No i właściwie kilkanaście minut temu sobie zacząłem nową historię, że tak się wyrażę. I wylosowało mi trzy Pokemony. Pawła, Bruna i jeszcze jakąś miłą panią. No ale chuj, kontynuujmy wczytywanie. Dzień czwarty już u mnie jest. Prawdopodobnie nie przeżyję tygodnia, ale... O. Właśnie Paweł, to jest Paweł? Tak, to jest Paweł. Był na... O nie, zaatakowano nas. Kurczę. Okej, kontynuuj. Dobra. I mniej więcej tak to wygląda wszystko. Tutaj mamy właśnie tego Bruna, panią Katię, która umie się targować, i Pawła, który jest tam byłym biegaczem. Dobra, niech ty jednak Paweł sobie pójdzie spać, a Katia niech tutaj... No, niech zrobi łącznie. Ej, gdzie ty idziesz? Wracaj tu. Dobra. Niech Katia zrobi 3 opały, że tak się wyrażę. Ach. Gra naprawdę stawia przed graczem ogromne wyzwanie. To nie jest taki jakiś tam super casual, że po prostu... O, jeszcze troszeczkę muszę przejść. Że po prostu siadacie, gracie i wow, jesteśmy najlepsi. Nie. I to jest właśnie, myślę, w niej bardzo fajne, bo po prostu... Zrób. Pierwszy raz w ogóle widzę, jak ktoś robi jedzenie tutaj w tej grze. No, można się naprawdę wczuć, jeżeli chce ktoś, to naprawdę, naprawdę może się wczuć. O, dobra, nie.
Oj, nie, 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 ty nie. To napaliłaś? Dobra, to ty sobie zjedz. I ty sobie też zjedz. Szkoda, że skończyły nam się szlugi, powiadasz. O, ktoś tutaj puka nam do drzwi. A, Katia jest nadal głodna. Ale niestety Katia nie mamy zbytnio jedzenia. Ktoś do nas przyszedł. Niech tutaj sobie pan Paweł śpi. Bruno... Bruno, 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 Bruno. Co ty możesz tutaj zrobić? A, mógłbyś zrobić jeszcze wucht takich porcji. Jednak wolałbym pozostać przy tych, bo są o wiele bardziej pożywne. A powiedz mi, Bruno, co zrobić, żeby... A, dobra, tego nie chcemy. Możemy sobie ulepszać przedmioty wszystkie, właściwie. Co jest naprawdę bardzo fajną rzeczą. Zobaczymy, co w ogóle sobie możemy ulepszyć. A, cóż chcesz, chłopcze? Tak. No. Chyba nasza pani poszła właśnie. Umożliwia wytwarzanie bardziej wyszukanych przedmiotów i urządzeń. Super, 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 super. To będziemy potrzebowali jeszcze <clears throat> 5, nie, 6. A moja matematyka. 6 tych śmiesznych części, nie, drobiazgów. I będziemy mogli sobie ulepszyć warsztat, co bardzo by nam się przydało. Dobra, co jest z Pawlem? Paweł? Znaczy Bruno, możesz iść też teraz się położyć spać, a Paweł niech... Bo nie, skoro jesteś takim zajebistym kucharzem, to ugotuj Pawlowi jeden posiłek. Jakiś mały. Szybciej. O, już 14 jest. Dobra. Kurw. O, to ja mogę robić opał też. Dobra, to zróbmy jeden. Dobra. I teraz będziemy mogli zrobić strawę. Zrób.
Dobra, Pavel niech się naje, a Bruno może iść się zdrzemnąć. I tak właśnie, tak wygląda This War of Mine. Po prostu, jak widzicie nawet po mnie, mam nadzieję, że widzicie, po prostu można się w tą grę tak masakrycznie wczuć, jest po prostu zajebista. <sighs> Strasznie mi się podoba, naprawdę. Pavel szybko biega, nie jest głodny. Dochodzi do siebie kucharz nasz. Pavel jest tylko troszeczkę głodny. I co można tutaj z tobą zrobić? Usiądź sobie, chłopcze, albo koniec. O, zakończmy ten dzień. Dobra. Niech tutaj Bruno czuwa. Kurwa, on jest bardzo zmęczony. No niech śpi w łóżku. A ten niech pójdzie szukać zapasów, raz kozie śmierć. Weźmiemy nóż, który wcześniej zrobiłem. I możemy się udać do opuszczonego domku. Z tego, co tam byłem już w środku, nic tam nie ma ciekawego. Właściwie to nikogo ciekawego, kto mógłby nam zaszkodzić w jakiś sposób. A, dobra, weź wszystko. A to, co tam się dzieje, to jest tylko szczur, z tego co pamiętam. A co to? Proch strzelniczy? No, jak już widzicie, mamy właściwie wszystko już tutaj obadane. Niech on to zrobi. Może coś tam ciekawego znajdziemy. Mniej więcej właśnie tak wygląda skautowanie wszystkich budynków w nocy. Właściwie to byłem tylko w tym budynku, więc nie jestem w stanie powiedzieć, jak wygląda skautowanie każdego budynku. Te czerwone kropki, które widzicie do góry, to są znaki, że ktoś tam jest. A jak widzieliście, może, może nie, tam tędy właśnie przebiegł szczur. Myślałem, że tam ktoś naprawdę jest na samym początku, ale potem podejrzałem przez właśnie dziurkę od klucza. No i moje obawy po prostu zniknęły. <clears throat> W ogóle wiem, że ostatnio nie ma materiałów na Game Inspire, ale jak dobrze wiecie, szkoła, praca, dzieci itp. Itd. Nie ma czasu. Te drzwi są zamknięte, serio? No, to idziemy do góry. I zakopałem ją na podwórku, tak? Zakopał broń na podwórku. To gdzieś tutaj? A weźmy to, co możemy. Sprawdźmy tam przez dziurkę odkurzacz, czy ktoś tutaj jest. Nie, nikogo nie ma. Dobra. Udajemy się do wyjścia. Tylko na jakim podwórku on może być? Tutaj? Jest broń. Cholera, co by teraz wrzucić? A, kawy nie potrzebujemy właściwie. Oj, co jeszcze? Tyle trudnych decyzji. Części elektryczne. Broń, oddawaj. Dobra. Wyjdź. Do wyjścia. No. PW wrócił, pewnie nas okradli. Ale cóż. Dzień piąty. Może nasza koleżanka Kate, czy jakkolwiek ona się zwała, wróciła. O, Katia wróciła. O, widzę, że tutaj ciekawe rzeczy. A gdzie jest pani Katia? Tutaj jest pani Katia, jak się czujesz? No, dość dobrze. Dobra, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, a pan Bruno nadal śpi. Grubas jeden. I do zobaczenia w następnym odcinku, mam nadzieję. Odcinku, może nie odcinku, bo myślę, że nie będę robić z tej gry więcej materiałów, ale w następnym materiale, a ja teraz lecę z Kamilem sobie wesoło pykać w DayZ, bo dodali pojazdy. Nara!
Needs love.